Suknia barwy zielonej. Zerwałeś ze mnie suknię zieloną, zgrabnie uszytą na moją miarę, różą czerwoną z przodu zdobioną, z kroplami rosy, uroku darem. Spadła sukienka pod twoje nogi, na brudną ziemię, w błota kałużę. Los zdać się musiał być tak złowrogim, życia w zieleni nie chciał wydłużyć. Nagle straciła kolor nadziei, błoto pokryło świeżość zieleni. Płatki różane wiatr w dal pogonił, wiarę i miłość w troskę odmienił. Dzisiaj już trudno nabyć od nowa suknię tak piękną, pachnącą majem. Wszak ciągle może być kolorowa złotą purpurą, grzybowym gajem. Myślisz, że znajdę suknię na nowo w kolorze pięknych czerwonych liści? Czy piękna będzie jesienną dobą? W marzeniu sennym złotem szeleści.